Dzień dobry z rana w tą piękną sobotę, chociaż nie wiem, czy jest piękna, tak trochę wiatr mocno wieje. Dzisiaj z ekipą, trochę w pomniejszonym składzie, ale jesteśmy na takim poletku, mamy tu pozwolenie od właściciela na kopanko. Kiedyś mi tu wyskoczyła taka odznaka LOPP, ale to było dawno, dawno temu, gdańskie fenigi wyskakiwały. Także zobaczymy, pochodzimy sobie, pokopiemy. Miłego oglądania Wam życzę, a Wy życzcie nam fajnych fantów, żebyście mieli co oglądać. Trzymajcie się. Chyba jest pierwsza monetka. Ale co to będzie? Nie wiem, poczekajcie. Piątka Adolfowa. Piąteczka Adolfowa się trafiła. Ale taki stan słaby. I taka emeliniowa. Jakaś, nie wiem co to jest, linijka, podziałka, ale pizga. Powiem wam, dzisiaj chyba będzie pogoda tragiczna. Było rano ładnie, ale już zaczyna się masakra. Jest coś małego. Jest, ja mówiłem Michałowi, że już wiem co to jest, jaki piękny stan. Jedyneczka, nasz polski groszek międzywojenny, śliczny. No, piękny. Jest coś dużego, ale co to jest? Nie, kurka. <laughs> Znowu. Znowu Mercedes. Znowu Mercedes, ale słuchajcie, to daje. Kurde, Michał tam chodzi. Naprawdę, jest takie wzniesienie. Tam na dół żeśmy zeszli, to było tak ciszej, ale tutaj to jest masakra, nie? To nam chce normalnie tutaj łby pourywać. A tym bardziej jeszcze, że jest taka, no bida, bida totalna. Oj, wyskoczył taki czubek. Czubek wyskoczył. A przed nami jeszcze wzgórze rozdartych serc. Chłopaki już tu zaczynają zdobywanie, a my za chwilę się wbijemy i zobaczymy, czy to będzie rozdarte serca, czy uradowane serca. No i coś mamy. Mamy. Pyryly.
Jedna złotóweczka. Słuchajcie, takie fajne pole. Wczoraj jeszcze w nocy widziałem na Facebooku, jak Arek Czuczman wrzucił fotki ze swojego chyba ostatniego wypadu. Także wbijajcie do niego na kanał, na Arek Czuczman, to dostaniecie zawału. Co ten chłop wyciąga w Niemczech, to jest po prostu petarda, nie? Naprawdę, pozdrowienia Arku, jeszcze raz gratulacje. Patrzcie na to. Na wierzchu, druga złotóweczka. Ale fajnie. Patrzcie, ładnie ją odkleiłem i widzę mój rocznik 7-4. <laughs> No, czyżby to był jakiś dobry znak? Tutaj naprawdę fanty leżą na polu. A, proszę, jaki Pol Silver ładny. I znowu jakaś krągłość. Tak, srebro PRL-u. Ameliniowe. Idzie Michał do właściciela. Ja widzę, że wydygał, bo patrzę, podjechał właściciel, wyciągnął piłę. Idzie nam chyba łeb odciąć. <laughs> Idziemy pogadać.
Aż tam, cześć, cześć.
Szczęść Boże.
To możemy, tak?
Cześć.
Tak.
Super.
Hej, to tam na dole możemy, jo? Sobie połazić.
No i za domem też tam.
To tam jest moje, aż tam tak, taka góra, tam dom tam jest, tak ostatni
Tak.
Jo, jo.
słup jest. Do tego miejsca, tak.
Super.
Tak, jo. To by można tam pochodzić, śmiało.
No. Super.
Dziękujemy.
Tak.
No fajnie.
No żeby się odprężyć od żony, to my sobie tak chodzimy.
Tak. Spacerować.
<laughs> Jo. Relaksujemy się troszkę.
To nie, to jest tego pana.
Jo, to my wiemy, my mamy od niego pozwolenie, także myśmy się chcieli o ten dół jeszcze zapytać, nie?
Aha. Jo, to tam możecie, tam a później to jest moje, aż tam do góry do lasu.
Bo tamte chałupy to stare, nie?
Tak.
No, ja myśmy na mapach patrzyli, że to wszystko tam stare jest, nie?
Tak, to stare zabudowania to są, tak.
No.
No dobrze, to my sobie
Tak.
Także widzicie, dobra rozmowa i wszystko idzie załatwić.
można. Zgoda jest najważniejsze, nie?
Nie ma się co bać, można chodzić. Serdeczny Bóg zapłać.
Jo, można się spacerować.
No i fajno. Patrzcie tu. Michał wyciągnął coś ładnego. Tak jakby kopertkę od zegarka. No, śliczniak.
Tylko nic poza tym nie ma, panie.
No, tak jak ja. PRL.
Tak.
Nic na razie, ale jest ok.
Piątka. Piątka fenol.
Jest teren perspektywiczny, jak to mówią.
Mamy do sprawdzenia jeszcze tamto pole. Będzie dobrze.
Sygnał był 50, wbita sztychuwa. Mi to na srebro wyglądało, bo takie cieniutkie bardzo, ale jest! A jednak. A jednak. Jest! <laughs> Ha, ha. Patrzcie, co ja mam. Czekajcie.
Ładnie, ładnie. W końcu.
No to jest. Jedna druga silverka. Jest petarda. Ha, ha, ha. Jest sreberko, ale śliczne. Kurczę, mówiłem, że ten właściciel chciał nam łby poobcinać tą piłą, a on nam tylko szczęście przyniósł. Jest śliczniak, jest srebro. Super. Patrzcie. Takie kurde nierówność, już mi tego nie chciał łapać, ale taki, znowu powtórzę, sygnał duch. Sygnał duch przebijający. Czekajcie, obczyszczę. Jest guziczek jakiś. No i tak wygląda, wyczyszczony. Piękny, piękny. Jest uszko. Jest piękny. Także jest fajnie. Jest już super. Patrzcie. Jest Ursus. Jest Monetus. Zobaczymy zaraz, co to będzie. A, Adolfik. Jest Adolfik. Trochę przenieśliśmy się na to miejsce, gdzie tu nasz pan nowy znajomy rolnik nam pozwolił, także patrzcie. No był tu ktoś, dołki niepozasypywane. Pamiętajcie, zasypujcie dołki, nie róbcie takich tu trzody. <laughs> O, Michał się cieszy, mówi, teraz tu będzie czad dopiero, teraz będzie czad. Także mamy tam, o Jezus, cały tamten teren i w dole jeszcze, i tu do pochodzenia, także jest na parę dobrych wypadów. Jest ładna patynka. Patrzcie, a co to będzie? Ups. Muszę ściągnąć rękawiczki. I taka to wyszła ładna patynka. <laughs> Pyryly. <laughs> Patrzcie, jak fajnie właściciel pola przygotował nam ten. Wytyczył nam jak na bieżni lekkoatletycznej. Takie tory do chodzenia. Super, nie? No gość jest petarda po prostu. Dziękujemy bardzo. <laughs> No dobra, robimy krótkie podsumowanko. Tu tyle śmietnika wyszło. Moneciaki. O, to od tego zegarka. Bardzo ładne Michał trafił.
Trzy perełki.
PRL-owo. Tutaj jest też jeden cesarstwo chyba. Dwa Adolfy PRL. Oj. Strzał Silber Groschen. Jeden grosz. Także taka para pięknych monetek. Takie okoliczności przyrody. Piękne. Jutro nie wiem, poprawimy to miejsce może, a może nie. Zobaczymy. Myca je. Dobra kochani, my żegnamy się z wami.
Wiatr wieje.
Było co było. Pokopaliśmy, połaziliśmy, zaczyna deszcz padać, także zwijamy się już do chaty, żeby nie nadwyrężać zaufania naszych wspaniałych kobiet. Także jak się podobało, łapka, subik. Trzymajcie się, jutro jak polecimy na, mamy taki plan, może polecimy na te stare budynki, na tą starą wioskę, a Michał tam znalazł studnię taką, no to może jeszcze magnes wleci i tam połowimy.
Ładną studnię.
Także trzymajcie się, do zobaczenia, hej.